Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i witam na swoim kanale. Dzisiaj Państwu po raz kolejny będę opowiadał o wyrobach kultury i sztuki japońskiej, mianowicie o okimono. Okimono znaczy po prostu piękny przedmiot i w sumie jest to zazwyczaj w drobnej skali rzeźba japońska. Jednym z najbardziej cennych materiałów, z które, które były też najbardziej preferowane przez rzemieślników, była kość słoniowa. No i teraz tak, no z czego mogły powstać, powstawać okimono? Z drewna, z brązu, no i z kości zwierzęcej, z kości słoniowej bardzo chętnie, ale te dwie figurki prawdopodobnie są wykonane z kła mamuta. Także są bardzo fajnymi przedmiotami. I co te okimona przedstawiają? Te dość drobne okimona, które mają dwanaście centymetrów wysokości, będą obiektami aukcyjnymi na aukcji wyrobów z kości słoniowej, która odbędzie się we wrześniu tego roku i będzie organizowana przez galerię Ikikata Art z Podkowy Leśnej. Tutaj prawdopodobnie autor jest ten sam. To są takie figurki w typie chińskim przedstawiające dwóch mędrców. I teraz tak, zacznijmy może od tego. Tutaj ten pan przedstawiony jest ze zwojem i z wachlarzem. I to są takie atrybuty, że tak powiem, kontemplacji łączone z symboliką taoistyczną i właśnie atrybuty wyciszenia i mądrości. Widać tu jasno od góry taką wyraźnie tą strukturę charakterystyczną zarówno dla kości słoniowej, jak i dla kości mamuciej. I teraz tak, skąd wiemy, że prawdopodobnie jest to kość mamucia? Ano, jest inny kąt krzyżowania się tutaj tych charakterystycznych linii. Jest też inny kolor. Kość mamucia jest ciemniejsza. Jest to też jakby jednak nieco droższy materiał. I teraz tak, te figurki przytwierdzone są do takich postumencików. Tak się czasem robiło zazwyczaj, jeśli sygnatura nie była od spodu widoczna, bo wtedy nic to nie zasłania, a ekspozycyjnie wygląda to odrobinę lepiej. Wykonane one są w takim stylu chińskim bardziej, w typie chińskim tak zwanym, no bo tutaj na to wskazuje zarówno e, ubranie tego mędrca, jak i forma tego engraveringu, czyli rytowania następnie podkreślonego tuszem. To jest taka charakterystyczna technika. Trudno powiedzieć, czy została ta figurka wykonana w Chinach, czy w Japonii tak naprawdę, bo również w Japonii wykonywano te figurki w typie chińskim. I to jest taki case podobny jak z na przykład figurkami, nie wiem, Buddy choćby, albo statku szczęścia, który będzie na tej samej aukcji na OneBidzie, na platformie OneBid takim koronnym, koronną pozycją. Więc tutaj to mówię, jest taka ciekawostka odnośnie właśnie tego materiału. Moim zdaniem super, jak ktoś lubi takie rzeczy. Ten materiał jest obecnie bardzo często stosowany w wykończeniach noży i w takim knife craftingu i tak dalej. No to jest figurka z dziewiętnastego wieku, więc moi drodzy, już zabytek i tak dalej. I myślę, że forma trochę bardziej wymagająca niż rączka do noża. Ok, jaki by ten nóż nie był. No i mamy jeszcze drugą figurkę. To jest takie domniemanie, ale prawie pewne, że jest to tego samego autora. Znowu akurat te e, linie związane z tą strukturą widoczne są z boku twarzy tego mędrca. On tutaj w takim geście poprawia sobie brodę, a na plecach widzimy guqin i to jest y, instrument. No i znowu wcześniej y, źle było to rozpoznane jako miecz. To nie jest wojownik, to jest z kolei pan artysta, czyli jakby do dwóch mus, jednej takiej poświęconej ludziom, którzy zgłębiają tajniki rzeczy i nauki. Druga ta figurka nawiązuje z kolei do właśnie ludzi kultury i sztuki. Jest to taka parka, tu podstawy są nieco inne, ale myślę, że to też jest fajnie, bo te dwa podejścia do życia też są <laughs> również trochę inne i figurki mogą być podobnie wyrzeźbione i prawdopodobnie przez tego samego autora i z tego samego jakże szlachetnego materiału, ale słuchajcie, no właśnie, nie? Fajnie, że są te różnice. To taka mała rzecz, ale mnie na przykład bardzo cieszy. No cóż, mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że bardzo ładnie przedstawiłem ten przedmiot i się dowiedzieliście czegoś też o takim niezwykłym materiale, jakim jest kość mamuta. Kość mamuta jest niewiele droższa od kości słoniowej tak naprawdę, ale ale po prostu jest taką ciekawostką. Mam nadzieję, że Wam się spodoba również aukcja, która odbędzie się we wrześniu tego roku i żeby nie przegapić, proszę śledzić zarówno portal One, OneBid, na którym ta aukcja się odbędzie, jak i stronę galerii Ikikata Art z Podkowy Leśnej, jak i ten kanał oczywiście. Byłbym bardzo wdzięczny za lajki, subskrypcje i komentarze. I do zobaczenia następnym razem.